Alleluja, alleluja, alleluja. Idźcie i nauczajcie wszystkie narody. Ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami. Zakończenie Ewangelii według świętego Mateusza. Jedenastu uczniów udało się do Galilei na górę, tam gdzie Jezus im polecił. A gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon. Niektórzy jednak wątpili. Wtedy Jezus zbliżył się do nich i przemówił tymi słowami: Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Oto słowo Pańskie. Drodzy w Chrystusie Panu, bracia, siostry, wniebowstąpienie Pańskie, czyli w temacie jest nam powiedziane, Chrystus wstąpił do nieba. I ten temat nam sugeruje, choć tylko pozornie, i dobrze, że pozornie, że Bóg opuścił świat. Wrócił do swojej szczęśliwości niebieskiej po tym wszystkim, co spotkało go tutaj na ziemi z rąk człowieka. Czyli wrócił na swoje, a my zostaliśmy również na swoim. Wszystko wróciło do normy. Czy rzeczywiście takie przesłanie, taką informację daje nam dzisiejsza uroczystość? Zwróćmy uwagę, że Chrystus wstąpił do nieba nie tylko duchem, ale całą ludzką naturą. A to znaczy, że do nieba, do Ojca idzie nie tylko duch, ale również i ciało.
A skoro ciało, to również wszystko to, co związane jest z naturą ludzką. Pytamy więc co? Nasze słabości, nasze niepokoje, nasze ograniczenia ludzkie, nasze kłopoty. To wszystko wziął Jezus z sobą do Ojca. Wziął wszystkich ludzi i wszystkie nasze sprawy. Wziął to wszystko, by raz na zawsze nam dać do zrozumienia, że nasze mieszkanie jest przed Bogiem, czy u Boga. Ojczyzna jest w niebie. On przecież na ten temat mówił w czasie swojego nauczania: idę wam przygotować miejsce. I tu jest ta pierwsza myśl, która wypływa z dzisiejszej uroczystości. Jezus bierze do nieba, do Ojca wszystko, co ludzkie, by nas przekonać, że to, co ludzkie, ważne jest dla Boga, że Bóg tym nie gardzi, że to, co ludzkie, u Boga jest jakby wyjątkowe, bo jesteśmy przecież Jego stworzeniem. A jeżeli to wszystko, co ludzkie, jest ważne u Boga, to możemy bez wahania powierzyć to Bogu w naszych modlitwach w czasie mszy świętej, czyli Eucharystii. To, co czasami wydaje nam się takie przyziemne, błahe, niewarte, by Boga tymi sprawami zajmować. I druga myśl, która płynie z dzisiejszej uroczystości. Ta myśl zawarta jest w ostatnich zdaniach pierwszego czytania z Dziejów Apostolskich. Apostołowie wpatrują się w górę, bo tam uniósł się ich mistrz Jezus. Co dopiero go pożegnali, aniołowie pańscy mówią do nich: dlaczego to tak stoicie i wpatrujecie się w niebo? On zmartwychwstał, wstąpił, ale On powtórnie przyjdzie. Czyli aniołowie chcą nam powiedzieć, dlaczego nieraz stoimy wpatrzeni tylko w niebo, że trzeba się wziąć do roboty, do pracy, by potem spojrzeć Chrystusowi w twarz, kiedy przyjdzie powtórnie. Apostołowie są wpatrzeni, a przecież otrzymali zadanie. Przed chwilą czytaliśmy, Chrystus mówi im wyraźnie: idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu, imię Ojca, Syna i Ducha Świętego, i uczcie wszystko, co wam przykazałem. Tego macie uczyć. Czyli otrzymali zadanie.
Aniołowie im mówią, wy macie się wziąć do roboty, wy macie wykonać zadanie, które On wam zleci, bo gdy przyjdzie, On będzie czekał na owoce waszej pracy i byście umieli spojrzeć Mu w twarz, że zadanie zostało wykonane. Te słowa są również i do nas wszystkich, bo my jesteśmy Chrystusowi przez sakrament Chrztu Świętego. My również mamy zadanie i nie można na to przyjście Chrystusa czekać z założonymi rękami, ale trzeba czynić dobro. Czyli nie wystarczy spoglądać w niebo, mieć złożone rączki i nic więcej. Bo jeżeli nie będzie konkretnej pracy dla Królestwa Bożego z naszej strony, jeżeli nie będzie dobra i dobroci i miłości, jeżeli zabraknie życia według Ewangelii, to nieba nie będzie. Obecny rok kościelny jest pod hasłem idźcie i nauczajcie. To nie chodzi tylko o kapłanów, osoby zakonne. Jak wcześniej powiedziałem, jesteśmy Chrystusowi i my również otrzymaliśmy zadanie głoszenia, ale nie słowem, swoim życiem. Ja mam być nauczycielem, przekazicielem dobrej nowiny, ale mam to przekazać swoim życiem. W środowisku, w którym żyję, tym, z którymi żyję, z którymi pracuję, z którymi się spotykam. Bo aniołowie ciągle nam przypominają, byśmy nie stali bezczynnie i nie oczekiwali, aż gwiazdka spadnie z nieba, ale czynili dobro, by zasłużyć sobie na niebo. Pozwólcie teraz takie proste opowiadanie. Pewnemu bogaczowi przyśniło się niebo i widzi siebie w otoczeniu Piotra, który go prowadzi drogami tego nieba. Ulica piękna, szeroka, wspaniałe domy. Jeden z tych domów szczególnie zdziwił, zadziwił samego bogacza. Kto tu mieszka? Pyta zaciekawiony. No wyobraź sobie, że to jest dom twojego lokaja, służącego. Bogacz się uśmiechnął, bo skoro jego lokaj służący ma takie piękne to niebieskie mieszkanie, no to cóż dopiero on, będąc tak bogatym. Ale idą dalej, droga się zwęża, domki coraz to skromniejsze. I Piotr mówi, tu jest twoje mieszkanie, tu będziesz mieszkał całą wieczność.
Bogacz jest oburzony, zdziwiony, jak to? Ma mieszkać w takiej ruderze? No wyobraź sobie, nie, nie byliśmy w stanie przygotować nic lepszego, bo Ty nam posyłałeś materiał z ziemi na budowę tego domu, no i nie dało się z tego materiału zrobić nic lepszego. To jest takie proste opowiadanie, ale tam jest myśl. To wyraźne przesłanie. Niebieski dom budujemy tu. Jeszcze inne, taka legenda, która opowiada o dwóch mnichach. Bardzo spowszedniało im życie zakonne, znudzili się tym życiem, ale czytając stare księgi, doczytali się, że gdzieś tam daleko, jak to mówimy, za górami, lasami, niebo styka się z ziemią i tam jest taka furtka, przez którą można wejść do nieba. Postanowili udać się w taką podróż, poszukiwanie, bo chcieli uciec od doczesności. Już mieli tego dosyć. I tak w swojej wędrówce stanęli przed bramą. Wydawała im się godną zainteresowania. Stają, myślą, to jest ta furtka. Było wielkie zdziwienie, bo w tej bramie stanął przełożony ich klasztoru. Są zawiedzeni. Wrócili do swoich domów, do swoich cel zakonnych, pokoi i tak rozmyślają. I w czasie tego rozmyślania zrozumieli, że dla nich furtka do nieba znajduje się tutaj w klasztorze, że przez klasztorną codzienność dochodzi się do nieba. Legenda, ale jest w niej mądrość. I kochani, każda czynność nasza to jest droga do zbawienia. Kiedyś święta Teresa powiedziała do sióstr zakonnych: wyobraźcie sobie, że nawet tu w kuchni, wśród garnków i rondli, Pan jest z wami i was wspiera. Żeby tak zrozumieć codzienność i ważność tej codzienności dla naszej wieczności. Byłby to sukces, a może inaczej przyłożylibyśmy się do naszych zadań. Ale wiele tego nie potrafi zrozumieć, dlatego próbuje uciec od codzienności w alkoholizm, narkomanię, inne środki, które odurzają. Ale jest pytanie, czy to rozwiązuje sprawę? Drodzy moi, do chwały nieba również idzie się drogą ofiary.
I na to też Chrystus wskazał. On nauczał, czynił cuda, ale końcówką, końcową fazą Jego życia to jest śmierć krzyżowa, ta ofiara. I również nam pokazuje, że przez codzienność i krzyż my dochodzimy do chwały nieba. On otrzymał nagrodę, zasiadł po prawicy Ojca, a my również mamy przygotowane miejsce i możemy usiąść po prawicy Boga. Ale żeby to otrzymać, trzeba zrozumieć. Nasza wieczność rozgrywa się tu i teraz. Wierność powołaniu, nie tylko zakonnemu, kapłańskiemu, wierność powołaniu małżeńskiemu, rodzinnemu, wierność powołaniu zawodowemu. To są te sposoby, w których przygotowujemy sobie niebieskie mieszkanie tu i teraz. I to jest ta najkrótsza droga, która prowadzi do szczęścia. To zrozumieli w tej legendzie dwaj znudzeni codziennością mnisi. I obyśmy to również zrozumieli. Tu i teraz budujemy niebieskie mieszkanie. Dzieje życie człowieka to naśladowanie Chrystusa. A Chrystus od Ojca wyszedł, do Ojca wrócił. I my również mamy czynić to samo. Jan dwudziesty trzeci papież do tłumu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku przemawiając powiedział, że świat wypowiada bardzo wiele słów, ale są tylko jedno i konkretne, żeśmy od Boga wyszli i do Boga wracamy. I to nam pokazał Jezus Chrystus. Ta dzisiejsza uroczystość nam o tym przypomina, wskazuje nam nasz kierunek, kierunek naszego życia. To nie doczesność, to dom Ojca. Nawet w prefacji są słowa w górę serca. Podnieś oczy ku górze, bo tam jest kierunek naszego życia. I Chrystus również swoją osobą pokazał nam, jak zdobyć to wieczne mieszkanie, że budujemy je tutaj naszym wysiłkiem. I może ktoś powiedzieć, to jest przecież takie trudne. To wam się księżom dobrze mówi od ambony. Ale kochani, o jednym czasami zapominamy, że Chrystus jest z nami. I to było w Ewangelii. Apostołowie otrzymali zadanie, a Chrystus na końcu mówi im, ja jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata.
I nasze zgromadzenie eucharystyczne, czyli msza święta, gdzie tutaj jesteśmy, to nie jest tylko by zaliczyć, bo tak mówi przykazanie. My przychodzimy tutaj, by być z tym Chrystusem, który chce nas prowadzić i ciągle przypominać o tym naszym niebieskim mieszkaniu. Nasza modlitwa. To jest również to samo. Ja jednoczę się z Chrystusem, jednoczę się z Bogiem. To przypomnienie, gdzie jest nasz cel. I może tak na koniec jeszcze jedno, co przeżyłem, bo było to gdzieś siedem lat temu mniej więcej, taka mała miasteczko Leśnica u stóp Góry Świętej Anny. Tam kiedyś byłem proboszczem i odbywał się pogrzeb radcy, dziekana, kapłana, który był już na emeryturze. Umarł w domu emerytów w Opolu, ale pogrzeb był w Leśnicy, gdzie pracował trzydzieści cztery lata. I ten pogrzeb prowadził, Słowo Boże mówił ksiądz biskup Paweł Stobrawa. I na pogrzebie przytoczył taką, taki epizod z ich życia, wspólnego życia, kiedy go odwiedzał w domu emerytów. I powiedział, że właśnie ten ksiądz, bo miał na imię Józef Rozwadowski, często powtarzał mu, wiesz, kiedy byłem małym chłopcem, to mama mówiła mi, synku, musisz sobie wydeptać drogę do Boga. Ja tego wtedy nie rozumiałem. Dlatego pytałem mamę, mamo, ale co ty chcesz mi powiedzieć? Synku, do Boga wydeptuje się drogę przez modlitwę i wierność przykazaniom. Również temu przykazaniu Boga, miłości Boga i bliźniego. A w tej miłości bliźniego zawarte są nasze zajęcia, bo my nie jesteśmy dla siebie, my jesteśmy dla drugiego człowieka. Tak jak Chrystus był dla drugiego człowieka i swoim życiem pokazał, <clears throat> co my mamy zrobić, żeby wrócić do Ojca. Idźmy więc za Chrystusem, wpatrzeni w Jego życie, bo to jest sposób, by w nieomylny, by nieomylnym krokiem dojść do chwały nieba i spotkać się z tym, który powołał nas do istnienia. Amen. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych, niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego,